Witam. Dzisiaj zajmiemy się cywilizacją hellenistyczną, czyli tą powstałą w wyniku wspólnego zaangażowania Macedończyków, Greków i ludów Wschodu. Dowiecie się o podbojach Aleksandra Macedońskiego, o przemianach, jakim podlegało jego państwo. Serdecznie zapraszam. Okrutna i długa wojna peloponeska osłabiła jedność polityczną Grecji. Zwycięska Sparta nie zdołała narzucić swojej hegemonii politycznej pozostałym polis. Wykorzystała to potęga, która narodziła się na północ od Grecji. Przez wieki tamte terytoria górzyste zamieszkane były przez plemiona macedońskie, które Grecy traktowali jako barbarzyńców, czyli nie Greków. Sytuacja zmieniła się w czwartym wieku przed naszą erą, kiedy plemiona macedońskie zostały zjednoczone przez jednego z wodzów, który przyjął tytuł króla. Filip Macedoński zaczął przyglądać się sytuacji politycznej za południową granicą. W trzysta trzydziestym ósmym roku przed naszą erą armia macedońska wkroczyła do Grecji. Grecy na krótko zjednoczyli się. Jednak bitwa pod Cheroneą zakończyła się ich klęską. Bitwa pod Cheroneą, rok trzysta trzydziesty ósmy, to kres niepodległości, suwerenności greckich miast państw. Oczywiście nie w każdym mieście stacjonował garnizon macedoński. Grec, Grekom Filip pozostawił wiele wolności w zakresie władzy wewnętrznej, w zakresie religii i obyczajów. Natomiast za politykę zagraniczną odpowiadali oczywiście Macedończycy. Filip nie cieszył się długo ze swojego sukcesu, zmarł w dosyć niejasnych okolicznościach. Następcą na tronie macedońskim został jego syn Aleksander. Młody władca myślał o podboju całego ówczesnego świata. Nie mogłoby się to odbyć bez podboju Persji. Persji, która mimo że nie udało jej się podbić Grecji w wieku piątym, ciągle była niezwyciężoną potęgą, której obszar sięgał od Azji Mniejszej aż po rzekę Indus. W trzysta trzydziestym trzecim roku wyruszyła wspólna wyprawa Macedończyków i Greków przeciwko Persji. Bitwy pod Issos nad rzeką Granik zakończyły się klęską króla Dariusza, który musiał uciekać ze swojej stolicy i po kilku latach zginął zamordowany na terenie dzisiejszego Afganistanu. Aleksander zdobył ogromne terytoria. Podbił również Egipt, gdzie założył miasto, którego nazwa pochodziła od jego imienia.
Kiedy dotarł do Indusu, okazało się, że jego żołnierze są wyczerpani. Armia ma dosyć wojny, kilkunastoletniej rozłąki z rodzinami, w dodatku wybucha epidemia. Aleksander musiał wrócić do Egiptu, do swojej ukochanej Aleksandrii, gdzie w wieku lat dwudziestu trzech zmarł. Aleksander nie pozostawił po sobie potomka. Ogromne państwo zostało bez władcy. Ale tę sytuację wykorzystali oczywiście wodzowie jego armii, generałowie zwani z grecka diadochami, którzy rozpętali wojny, które w następstwie doprowadziły do rozbicia jedności państwa. Powstały różne królestwa: Macedonia, Pergamon, Egipt rządzony przez dynastię Ptolemeuszy, państwo baktryjskie, państwo Seleukidów. Wszystkie te państwa możemy nazwać, możemy objąć jedną nazwą cywilizacji hellenistycznej. Skąd pochodzi nazwa? Cywilizacja hellenistyczna to cywilizacja powstała w wyniku oddziaływania kultury greckiej i macedońskiej i połączenia jej z kulturą orientalną, wschodu państwa perskiego. Nastąpił swoisty, swoisty synkretyzm, połączenie religii, kultury, systemu sprawowania władzy. Cywilizacje te przetrwały jeszcze kilka wieków, aż do czasu, kiedy stały się ofiarą podbojów Rzymu oraz innych państw. Macedończycy położyli kres suwerenności polis greckich. Jednocześnie zbudowali ogromne państwo, które sięgało od Grecji, Macedonii aż po rzekę Indus. Oddziaływanie kultury i cywilizacji greckiej stało się możliwe na wielkich obszarach Azji. Dzięki temu zbudowane zostały podstawy cywilizacji współczesnej.